Jest drugi dzień, albo też nawet bym powiedział, że jest noc. Ym, drugi dzień, druga noc festiwalu L T S. Nie mam kiedy nagrywać, ciągle jestem w ruchu. Przejeździłem cały Kraków, szukając w Dzień Dziecka mieczy świetlnych, zabawek dla dzieci. Nie było żadnej nigdzie. Byłem w Tesco, byłem w Kauflandzie, byłem w Realu, byłem w Carrefourze. Nie ma. Sklepy zabawkowe były już zamknięte po godzinie szesnastej, co było dość dziwne w Dzień Dziecka, aczkolwiek była sobota, więc ludzie nie chcą za dużo pracować. Tak to zrozumiałem. Następnie nie było też w żadnym z tych sklepów na przykład folii malarskiej albo strojów malarskich ochra-, ochraniających mnie przed farbą. To też mnie bardzo zdziwiło, ponieważ w innych miastach Polski, w jakich byłem, takie rzeczy były. Aczkolwiek rozumiem, że Kraków jest jakby bardziej tutaj artystyczny, więc rzeczy z farbą są w sklepie z farbą. To jest dla mnie też logiczne przy okazji. Tutaj nie, nie mówię, że Kraków jest jakiś tam zły czy B i w ogóle. Dlatego jutro muszę wstać z samego rana, czyli wcześnie, i iść po owe przedmioty. Jutro też będzie grał Teatr Pomarańczy w... Teatr, nie, przepraszam. Grupa teatralna Pomarańcze w Uchu na Skarpie bez Kartki w spektaklu Smolarek. To jest spektakl performance, nawet bym powiedział. Będzie także Teatr Strach, będzie Teatr Terminus Aquo, e, będzie także e, Graciarnia, też taki teatr z Krakowa. Dzisiaj grał Teatr Makoma, grał Teatr Krzywa Scena, grał Teatr Niema, grał Teatr S K T Jana. Żeby nie skłamać, chyba Jana. Na Jana, przepraszam, na Jana się nazywają. No, także było wesoło, jest wesoło, teraz idę odwiedzić Terminusa, pogadam z nimi. Będzie w porządku. A co mam powiedzieć na koniec wam o życiu? Że tak to ujmę, życie jest i dobrze, bo można żyć w miarę dobrze, czasem. No, także dzięki wielkie. Do zobaczenia, mam nadzieję, że w dzień, bo tu nic nie widać, tylko mnie słychać. To jest złe. Ja tego nie lubię. Dzięki wielkie, pozdrawiam w nocy z Krakowa, z ulicy chyba Reymonta. Do widzenia.